To jak dobrze trafisz, to nie będziesz musiała budować.
Wiem. Tylko nie wiem, czy dokładnie w tym miejscu zaznaczyłam, wiesz. Parę. Wiem, że gdzieś tu w lufcie mam. Na razie nie widzę. Nic nie widzę. Kurwa, ślepa jestem. Ni chuja nie widzę go. No i chuj, nie widziałam. Kurwa, jak się ma to przybliżenie? Gdzie jest ten mój marker? Ty się już z kimś strzelasz?
Ta!
Nie mam broni jeszcze, ty.
Ja już tu boty zabijam.
Zabijaj, zabijaj, a ja szukam. O, jest tu gdzieś, no. Wilki, nie! Nie mam czym strzelać. Zginę.
Proszę nie ginąć.
A jak mam nie zginąć, jak mnie dwóch atakuje, ciuli?
No kurde, powiedz im, niech cię nie atakują.
Kurwa, nie no, uciekam przed nimi. Buduj się. Dobra, lecę tu do budynku. I leczenie mam, dobra, to już żyję. Dobra, dam radę teraz już. Tylko się uleczę. I wracam po ten kryształ jebany. Pierdolę. Gdzie te kurwy są? Będą mnie gonić? Kogoś tam gonią. Ja widzę ten kryształ już.
Twój był w drzewie ukryty i dlatego go nie było widać.
A.
Zobacz w środku, czy nie jest spleśniałe i tyle. Jak nie jest spleśniałe, to znaczy, że jest dobre. Dobra, jeden mam.
To chodź tutaj się podleczyć.
Jest otwarty. Czekaj, bo tu coś wilki latają. Kurczaka gonią. Idę. Dobra, bo trzeba iść do tego. Idę, idę, idę. Teraz zaznaczę kolejnego wilka. Zaraz. No jest dobre. Dobra, teraz kolejny mark jest. Tu jest przystań.
Lecimy.
Kurwa, skurcz mnie złapał w dupę. Ała. Pośladek. Bo młoda mi leży na nodze, nie?
Aha.
Skurcz złapał pośladek, ja pierdolę, tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie. No nie. Przystań. Widzę kryształa już. Dalej jest. Dobra, mam. Kolejny jest... Kolejny mówiłam, że jest w powietrzu, nie?
Mhm.
A czy miałam postać automatycznie biegającą? Jak ja mam to zobaczę, jak mi kurwa pokazuje, że moja postać automatycznie biega? Komunikat mi się wyświetla. W powietrzu? Gdzieś tutaj mówię orientacyjnie, bo nie wiem, dlaczego mam autobieg, jak nie mam włączonego autobiegu. A tu też jakieś wykrzykniki mam.
Znaczy, bo teraz jest na ten, jak włączasz sobie mapę, to od razu ci się włącza autobieg.
I mi to mapę zasłania, wiesz, o co chodzi.
Gdzieś tutaj. Mniej więcej mówię, bo nie jestem pewna. Bo mi ten gówno zasłania. Maja, nie dotykaj mnie! Stój, on tu będzie na tej górce. Na górkę, na górkę, na górkę. Na górce.
Nad szopą.
Tam. Nie. Na twoim. Kurwa mać właśnie. Jeszcze wyżej się muszę wychować. Dobra, jest. I teraz ten przystań to jest gdzieś tutaj. Centralnie na skraju. No gdzieś tam jest przystań, widzisz, że za nami.
Coś ty coś zrobiło.
Weszłam, bo tu jest przystań. Ale ktoś tu był, ale sobie nie pozbierał. Dobra, zrobione. Kolejne zostało mi tylko ten powietrzny. Dobra, skoczę i zaraz ci powiem, gdzie jest powietrzne. To za chwilę będzie nowa strefa. To chyba są wszystkie poza strefą. No i to jest chyba poza strefą. Nie, dobra, lećmy gdzieś sobie zlutować, a ryraj ten. To nasze mrane. Z tego względu, że to jest i tak poza strefą, zanim my tam dojedziemy, to już strefa tam ten i to wchłonie, a tak to jest szansa na...
Okej.
Przejechać, a mnie ostatnio kurwa odbiło.
<laughs> Znaczy ja przeleciałem, wybiło mnie do przodu.
Typ. Bierzmy go.
Ej, ja w niego wjechałem, niemu nic się nie stało. Jak to możliwe?
Kurwysyn, ja go zabiłam dopiero.
A widzisz, ale z tej broni już go zabiłam, a to mam ten szybki pistolecik. Maszynowy, czy jak to się tam zwie. A tu kurwa lutu nie ma, wszystko już pierdolili chuje. Typa mam.
Wiem.
Już go nie mam.
No wreszcie karabin, z którego można coś postrzelać.
Zabiłam.
Master Camper.
Może. Umarł kutas. Już nasz target tu jest blisko. Już nie ma naszego targeta, już gdzieś spierdolił. Zaś pierdolone wilki mnie dojrzały. Mam szczęście do tych wilków jebanych. A ja usiądź sobie na łóżko normalnie, bo wszystko leży na ziemi. Bo musiałam zwrócić na nie uwagę, bo w tym meczu nie mam.
Przebierzmy się, ubrania te, coś opowiedzmy i zróbmy show. Zagrajmy też w jakąś grę, szukam ciebie, a ty mnie, bo
O, wy kutasy.
Co zrobili się?
No, wyrwą polecieli. Skąd oni tam wyrwę wyczaili? A tu jeszcze ktoś jest. Patty, pomożesz? Aha, dobra, ty jesteś daleko.
No, jestem daleko i też tu mam chuja. Nie. Już idę w twoją stronę. Tam. Pajęczyna, ale ona odbija nie w tą stronę, co bym chciała. Gdzieś ty jest. Palili cię? Dostał. Zabity.
Dobrze. On mi uciekał.
To robimy wina, mam koronę. Zostaw mnie, na kolację będzie!
<laughs> To nie robimy wina, bo ja nie mam korony.
Masz MK7.
A mam niebieską.
Złota.
O! Dobra, potrzebowałem trochę amunicji.
Tu jest jeszcze leży w chuju amunicji. Jeszcze są tam. I co, trzeba zrobić wina z koroną, no.
Tak, no. Abym dostał, abym dostał.
Skąd?
Z górki. Tam skąd przyszedłem.
Tam? Bo tu na plecach też mamy to.
No wiem właśnie.
Kurwa, most był najlepszą opcją. Zawsze mam
A, rekin gościa zjadł, ale frajer.
Powiedz, że on miał koronę, nie.
Tu jest ten, wbijamy się na most. Są schody.
No nie, rekin, zostaw ty mnie.
Dobra, gdzie są ostatnie? Tu gdzieś jest.
O, idzie do ciebie jeden. Jeden powalony, drugi powalony.
Dobra, super, fajnie. Jeszcze kurwa został nam jeden.
Jeden. No. Nie możemy tego zlamić.
Nie wiem, gdzie on jest.
No gdzieś na górce tam jest. Przed nami na górce.
Widzę. A kurwa, ja nie mam za daleko.
No ma tą snajperkę z czepiakami.
Jeszcze rekin koło ciebie napier.
No. Wkurwia mnie ten rekin.
On tam gdzieś jest. Jest. Kurwa, granaty by się przydały, by się go znajdowało tam. Pierdalaj mi z tymi czepiakami.
Patrz, go nie trafiłem, chuja.
Przyjebał mi czepiaka!
Dostał 90.
Dobrze. Dobrze, że ja mam kurwa płotki. Bo on mi za 90 przyjebał czepiaka. Dobra, już pomagam ci. Dalej tam siedzi?
Ta.
Dostał! Za 17, ale był na niebiesko jeszcze.
A jak lata tam po tych swoich budowlach.
Ale kurwa poddałby się, chuj jebany.
Podpaliłem mu tam trochę.
To jest to, że ja nie mam kurwa nic do strzelania takiego. Konta. On idzie do zrzutu, nie? Ale dostał, na biało jest!
Dobrze. Patrz, jak mnie kurwa zlejzerował.
On już nie ma...
Gdzie on jest? Patty, nie mów, że ty poszłaś otworzyć zrzut.
No. On jest na górze.
Wiem, bo mnie kurczę, wiesz, cały czas goni.
Ty mnie goni.
No kurwa jedna budowlana.
Goni mnie.
Dawaj, Patty, go! Dawaj go! Jest!
A ty miałeś koronę czy nie?
<clears throat> Ja nie miałem korony, ale możemy wrócić do lobby.
I sprawdzić, czy dostałam?
Tak.